Cześć, dawno się nie widzieliśmy. Um, ja tylko szybko powiadomić przed rozpoczęciem tego filmu, którego tytuł i tak widzieliście, skoro na niego kliknęliście, że postanowiłem przebranżowić w pewien sposób mój kanał. Um, od teraz na tym kanale będą się pojawiały najlepsze momenty, klipy po prostu z mojego Twitcha, z moich streamów. Także też zapraszam na mojego Twitcha, bo tam będzie dziewięćdziesiąt procent mojego kontentu. Tutaj będą po prostu posklejane rzeczy ze streamów, yy, pomontowane i tak dalej. Yy, czy to najlepsze momenty, czy jakieś update'y różnego rodzaju, które akurat, o których akurat mówię na streamie, więc yy, mówię. Link na dole, zapraszam do Twitcha, powinien się, jeżeli nie zapomnę, to też powinien się wyświetlić na ekranie. No i tyle. Życzę miłego oglądania i mam nadzieję, że taka forma filmów się wam przyjmie. Że, no, nowy komputer mi się szykuje, więc fajnie, cieszę się. Dla was to też jest dobra informacja, bo te streamy będą ciekawsze dzięki temu. Także fajnie i już mam kupione dwie rzeczy do kompa, dlatego dla tych, co nie widzieli, moment. Dla tych, co nie widzieli. Um, w dużej mierze wygląda to w sposób następujący. Mam dwie z ośmiu części już zakupionych. Pierwsze, pierwsza rzecz. Jakby to jest coś, z czego ja jestem zadowolony, fajnie. Basically, jakbym miał opisać ten konkretny, tą, ten konkretny procesor, siedem, trzy siódemki. To jest y, A M D siedem, siedem tysięcy siedemset. Fajnie. Ogólnie a ja jestem zadowolony z tego. Nie żeby coś. W końcu będę mieć jakiś kurwa dobry sprzęt, a nie o, to gówno ostatnio tak się, tak się rozpierdala u mnie, <laughs> że jest dobrze, że w niedługim czasie będę składał tego kompa. No i właśnie z tego też będzie stream zresztą. Druga sprawa, i to kosztowało yy, w cholerę pieniędzy, to jest najdroższe, co w ogóle mam, naj, najdroższy w ogóle komponent, nie? Z tego wszystkiego. Basically, yy, także tak, R T X pięćdziesiąt siedemdziesiąt. Niestety nie jest to czwarta gena, szkoda, bo byłyby, no umówmy się, na przykład R T X czterdzieści osiemdziesiąt Ti byłby dużo bardziej, dużo lepszy. Wszystko jest wyprzedane przez te kurwa nowe wersje, przez te nowe, przez nową generację R T X-ów, ale basically i tak mi się dobrze trafiło. trzy tysiące za to gówno.
Yy, także ja się cieszę i pójdzie to od razu w komputer. A resztę podzespółów, które wybrałem, wam zaraz pokażę. Fuck. To. To będzie... Tutaj mamy RAM. Także spoko, cztery stówy za to będę bulił, ale I mean, nie wiem, ja jestem, I'm pretty confident, że wystarczy. Jakby nie musi się świecić jak psu jajca, it's all okay. Druga rzecz. Płyta główna. Sprawdzałem wszystko, kompatybilność ogólnie też git. I to jest y, z rzeczy, które, które ja będę teraz kupował, nie licząc właśnie tych dwóch, bo one były najdroższe, to to będzie najdroższa rzecz, y, sześćset pięćdziesiąt złotych. Spoko. Ale to oczywiście jak y, to, to konkretnie słowo. Jak przelew za praktyki przyjdzie, nie? To to jest płyta główna. Obudowa, konkretnie ta, tańszą i ładniejszą imo z szybą znalazłem to jakby glass front. Ona ma większą szansę na to, że się zabrudzi po prostu ta szyba, ale nie wiem, jakby to wygląda, to, to wygląda tak dobrze. Jak ja widzę takie pieniądze, to płaczę. No, wiesz co, ja się popłaczę ze szczęścia, jeżeli ja w ogóle <laughs> zobaczę te pieniądze z praktyk. A teraz już muszę je mieć, bo na to łącznie, na te dwie rzeczy, które wam pokazałem do kamery, na to już poszło cztery dwieście złotych. Okej. Na to konkretnie poszło cztery dwieście? cztery dwieście złotych chyba, więc no. Ale mówię, po, to jest y, obudowa, też wygląda good as fuck. No biorę, biorę, no jakby prawdopodobnie właśnie jeszcze sobie przyoszczędzę. Będzie szybka zamiast y, tego mesh frontu. Płacę za dobry komputer, to chcę, żeby się świeciło, kurwa. Chłodzenie, jakby, nie wiem, no sto trzydzieści pięć złotych spoko, do przeżycia. Jakieś takie podstawowe, najbardziej chłodzenie chyba możliwe. Hopefully wystarczy. Oby. Także to zasilacz też drogi, też drogie gówno. No ale gold certificate, tak? Weź sobie chłodzenie do obudowy jeszcze w razie W. Ale w obudowie ja mam właśnie te wiatraczki wszystkie. Ona ma w zestawie chyba, czekaj. Zainstalowane wentylatory. Mam! Mam, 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 jest wszystko. Także to zasilacz i ostatnia rzecz, jakiej ja potrzebuję, to jest dysk. jeden tera. Tutaj mam jeszcze jeden w tym kompie, jeden terabajt, to wypnę po prostu, wepnę w nowy komputer i będzie cacy. Więc y, tak się to prezentuje mniej więcej. Taki plus minus budżet na to wszystko to jest jakieś sześć dwieście, coś koło tego. Miało być więcej, a mnie ojebali na pieniądze.
Ogólnie teraz jedynym problemem jest to, żeby dostać te pieniądze. Ja tak plus minus mam info, że prawdopodobnie na dniach już dostanę ten przelew. Ja w każdym razie mam nadzieję, że to będzie już teraz w tym przyszłym tygodniu. Jakby po niedzieli, że nie wiem, do środy już to będę mieć, nie? Fajnie by było, bo jest jeszcze jeden problem. Na przykład te dwie rzeczy kupiłem tylko i wyłącznie dlatego teraz, w tym momencie dlatego je kupiłem, że no nie żeby coś, ale to są najdroższe rzeczy ze wszystkich jakby komponentów, a będę musiał, no a była duża szansa na to, że do momentu, w którym oni mi by przelali pieniądze, tego by już nie było. Na zasadzie te już, już by to wyprzedali, nie? Aż sprawdzę, czy obie te rzeczy jeszcze są. Dostępny jest procesor, karta graficzna też jest jeszcze dostępna. No ale still. Było to ryzyko, nie? Okej. We are so back.
Ja bym polecił znowu taktyką na Mojang, czyli zbieramy na Titana i <laughs> lecimy robić dwie minuty kłoty.
Tak. No. Lecimy! Chyba nie. Jak ci się gra ładuje, to nawiązanie do Zagrajmy w Team Fortress. <laughs> Tak. Tak, to jest, to jest dokładnie ta referencja.
Siema.
Jak ci dam to instalujesz Lethal Company? Nie będę grać w Isaaca. Odinstalowałem to z dysku. I nie mam w planach tego instalować. Oho! Wujek? Wujek... Aaaa!
<laughs> Tata, tata.
Wyrzuć jajo. O, pięknie. Chodź tamtędy, tam nie byłem jeszcze. Coś znalazłeś?
Też mnie tu nie było. Mam klucz i blachę.
No to świetnie, ja mam klucz i znak. Bongo to jakiś fanatyk Izaka, leci trzeci syn Edmunda Macmillana. No dobra. <laughs> Ale to jest prawda, jakby on u jakiegokolwiek streamera by nie siedział na streamie i tak się zawsze na czacie zapyta: ej, a yy, weź, od, a jak ci wrzucę dwa, dwa złote donate, o weź to. Jak ci rzucę dwa złote donate, to odinstalujesz, wstaw nazwę gry i będziesz grać w Isaaca całe życie? Nie, nie będę. No nie wiem. A ja na nowym kompie zainstalujesz Linuxa? Nie. Nie, nie, z...
Bongo, a na, na swoim streamie zamkniesz pizdę?
nie, na, nie zainstaluję Linuxa, bo... Bo nie ma takiej potrzeby. Bo nie jestem informatykiem z powołania, jestem kurwa przypadkiem. I nie mówimy tutaj tylko... <laughs> Dobra, nieważne.
Family Guy.
Albo dobra, wiesz co, ty to, ty to powrzucaj, ja już tam wskoczę od razu.
Dobra.
To mogę wziąć. Mongo, czemu na laptopie nie masz Linuxa? O właśnie.
No spokojnie. Mokołki.
Bo mi nigdy nie dali. On jest za darmo, człowieku. <laughs> Setera zainstaluj.
To, to idź, idź, ja już to zaniosę.
Okej.
Wszystko na luzie.
Otwieramy. No i się opłaciło. osiemdziesiąt, klasa. Ty, ale oni fajne update'y dodali, skumajcie tą mapę.
No właśnie chciałem pytać, czy to jest pierwszy ten play na tej wersji.
Ej, no way.
Zauważyłeś w ogóle, że Florę na Adamancie zreworkowali?
Że co takiego?
Florę zreworkowali, ma już więcej roślinności, masz inną, inne koloryty.
Tak, wiem, to też, to zauważyłem, jak wylądowaliśmy, no.
A stary, jak polecimy na Renda albo na Titana, to zobaczysz w ogóle mansion nowe, nie?
Okej, w sensie mansion od środka, tak? Czy w ogóle placówkę?
No, bo był rework, w rework dodali kilkanaście różnych nowych tych e, pokoi, pomieszczeń i teraz to jest tak szczerze ciekawsze, bo nie masz kurwa na krzyż, korytarz, korytarz, korytarz.
Okej. Tego samego w, w cały czas, no, okej.
No, masz sypialnię, masz łazienkę, w której normalnie masz lustro, w którym się możesz odbić. To masz jeszcze kilka nowych korytarzy, ale jest mega ładnie teraz.
Okej, then. Dobra. No to dobrze.
<laughs>
Tylko wiesz, wszystko fajnie, dopóki nie dostaniemy e, tego, Mineshafta. Łazienka update.
Chyba? Nie, co
No i kla- no kurwa, panie kochany. Tak to ja mogę grać. Idziemy.
taki taki monitor.
E, to zostawiamy. O! O! Ja pierdolę.
Jak my tego nie...
Ja nie wiem! Ja nie wiem, stary!
Tego nie... Okej, okay, to...
Fuck my life.
Silent Hill to by był, gdybyśmy polecili na tą ten... Jak się nazywał ten księżyc, gdzie był tego garażu, bo nie pamiętam już.
O shit, też nie pamiętam.
Czekaj, ja szybko sprawdzę. E... E...
No a teraz to mi F P S-y trochę spadły, nie będę kłamać.
Co tam jest? To? A, robak, okej.
Nie.
A pułapka. A, jest. To myślałem, no to na...
Trap, pra ale prawie się w niego wjebałem.
na...
Mów. Trzeba widzieć, a nie być ślepym, brat co ugotował.
Byśmy na Arti... Jakbyśmy na Artifice'a polecieli.
A, Artifice.
Byłby problem. O, to jest main.
Ale to był ten... O, let's go. Ale to był właśnie ten z garażami? Ten... Ten czy ten drugi?
No, no, no.
Okej.
Ten z barkami. Ten drugi to był Embryon i na Embryonie były... To jest te ametystowe gówno.
Okay. Eee. A...
Nie lubię tej planety szczerze. Strasznie na coś tego księżyca.
Ja też. Arti... Artificer jest fajniejszy.
No Arti Artifice jest ciekawy nawet.
A Embryo to jest po prostu... Embryo wygląda jak mapa testowa bardziej szczerze niż jak księżyc.
No, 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 to wygląda jak taki placeholder na jakiś ten.
Bo... Bo lorowo to tam była po prostu fabryka, czy tam po prostu miejsce, gdzie eksploatowali właśnie ametyst, nie?
Mhm.
Więc ma sens, że to miejsce Lumberdów, ale... W stylu uważam, że to nie jest najlepiej zrobiona planeta.
Podoba mi się, kurwa. Fajnie. Dobra, zostaw przed tym. Dobra.
Nie, nie, nie.
E, gdzie się szło?
Nie.
Gdzie się szło?
Chodź. Tędy, chodź. Chodź. Tu był ten. Tu była winda.
Ale...
To tutaj.
Dobra, idę, no. Chcie...
Pójdzie, pójdziemy do Soulfire'a.
Pa, Piotrek!
Ten pies. O, dobra, jest pięknie teraz.
No, cały... Eee, wiesz co to jest?
Okej. Okay. E, ty, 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 chodź tu! Co ty robisz?
Fucking hell! No co? Patrz.
Jezu, jakie ty szczęście miałeś!
Nie miałem szczęścia, tylko uciekłem.
Czemu ty mi uciekasz?
No bo ja musiałem go...
To się ledwo.
Ale ty zdajesz sobie sprawę, że jak odszedłem, to on przestał warczeć. Ja musiałem go sprowokować, żeby on... ten... Żeby on wyleciał w ogóle. Ale mamy go z głowy już.
Jest jeden, a jeden... No nie, no nie gadaj, że on to pokradł. Pokradł.
Nie, raczej nie.
Celowo.
Sprawdzę. Mamy.
Sorry.
Unbelievable. O. Zabili Cześka. Okej, nie, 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 idźcie stąd. Kurwa, ciężko będzie to ogarnąć teraz. Shit. Spierdalamy. Fuck, fuck, fuck. Dobra. Nie wiem, jakim cudem się to udało.
Ale się udało. Chodź! Szybko, bo tutaj te osy gdzieś latają, kurwa, i jest źle.
Dobra.
Nie wie, nie masz pojęcia, mam nadzieję, że niech ktoś to sklipuje. Znaczy pewnie nikt nie zrobił klipa, nie zdążył, ale...
Co?
Ale powiem tak.
Dobra, mam kwotę.
Brawuro, brawurowo to zrobiłem. I nie wiem jakim celem.
<laughs> Ja w ogóle właśnie dodali, dodali nowego moba, ja ci nic nie dodali do nowego moba.
Wiem. Nic mi nie mów. Dowiem się. E, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty Komedia umiera? Lecim. Czemu taki jesteś?
A teraz to skurwysynem się w ogóle wkurwić nie da, co już? Prawie. Do widzenia.
Do widzenia. Wajchę przełóż. O! E, what the hell? Gdzie jest? Okej. Okay. Dobra. Dobra. A, okej, then. Niechaj horroru stanie się zadość. Co to jest? O. Okej. No. To już jest więcej warte. To, to mogę wziąć. To. No, fajnie. Dobra. Tak, żeby zapełnić sobie inwentory i będziemy stąd szli. Styknie. Dobra.
Znajdę tego furasa jebanego, co zmapował tą mapę i wyrwę mu kurwa te kłaki razem ze skórą, nie?
Fuck! Do wszystkich jednostek przejebane na dwunastej, tak!
Tu byłem. Kurwa, coś tam ma za spokojny dzisiaj, nie?
Zaspoko...
Coś tak wkurwiasz tam.
To.
<laughs> Ja pierdolę.
Jak ty zginąłeś w ogóle?
<laughs> No kurwa, miałem taką tonę rzeczy. No z trzysta albo czterysta kredytów warte wszystko. Wychodzę z tego pierdolonego exitu. Odłożyć te rzeczy. Ze wszystkich możliwych potworów, które mogły się zrespić akurat tam, zrespił się pies. I zanim zdążyłem się zorientować, że mam być cicho, zasprintowałem. Zjadł mnie. Tam było, nie wiem, z dziesięć itemów, kurwa, łącznie.
No też sporo zostawiłem, ale wziąłem najbardziej, najwięcej warte. Mogę zamknij mordę. E, dobra, lecimy dalej.
Mm. Byłeś wyciszony na Discordzie. What the fuck?
No są reklamy teraz, to jest śmieszne.
Eee...
Takie coś ci mogły wyskoczyć. Wszyscy to widzą.
<laughs> What?
<laughs> Czarne dziecko!
Nie! Zostaw mnie, wujku! Tarcza! Tarcza, szmato. Tarcza. Ej, czy actually nam się trafił seed, na którym, w którym potrzebujemy klucza, żeby kurwa progresować, naprawdę? Ja pierdolę, dobra, idziemy do maina.
Domain. Tak szczerze, jak już jestem Minecraft, jak już są te Minecrafty, to mogliby je trochę zreworkować ten kuras. Jebany. Jak już to dodał.
Dobrze, Piotrusiu. A, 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 a! Zejdź z tego dachu.
I co teraz? Do widzenia?
Do widzenia. <laughs>
Nutcracker tu jest.
Jak to?
No, obok, za drzwiami. Więc uważaj.
You gotta be fucking kidding me.
Ale są zamknięte, więc chyba nie wejdzie. Okej.
O, Bracken. A tu dead end.
Okay.
Okej, czekaj, ja tylko sprawdzam korytarze. Halo? Zamknij się, proszę. Piotrek? Bracken go zjadł. Eee.
Okej. Nie! Błagam, zostaw mnie. Nie, Man, Man Eater jest absolutnie najgorszy. Gdzie ja mam iść? Guys. Tutaj, tędy. Idź sobie. Dobra, w dupie mam to, bo ja nic nie będę widział. Biorę to i chuj. Nie, stąd przyszedłem, stąd. Come on. I am f- No jemu już nie ucieknę. To jest głośne. A jest ich dwóch! Kurwa, to jest tak głośne, że sorry, ja muszę zdjąć słuchawki aż, bo... Ła. Yy... No, G G. Kurwa mać, no naprawdę? Ja nie wiem. Dobra, zrobimy tak, wskoczę tędy. Spróbuję, ale... Coś czuję, że to nie będzie successful ucieczka. Bo tych man-eaterów jest dwóch i jest jeszcze Bracken i... Ja pierdolę. Nie. Mm, nie wiem, gdzie idę. Nie mam zielonego pojęcia. Gdzie jest chyba wyjście? Zielonego pojęcia nie mam. Jezu! Buja!
No i może być cienko. Już nawet nie... Nie wliczam tych yy, przedmiotów, tylko żeby nie stracić tego, co już... For fuck's sake! Ale save! Ale save! Chat, clip that.
Lecimy na Marcza. Na Marczu jest...
Fuck that, man!
Lecimy na Marcza, nie? Na Marczu jest dwa razy mniejszy spawn rate na te jebane...
Ej, z tego streama to będzie aż zapis, nie? Mi się tak wydaje. Z tego muszą być klipy, bo...
No i od razu grać się da.
Chcę zobaczyć, chcę zobaczyć, chcę zobaczyć, chcę zobaczyć. Będzie coś widać? Będzie widać deszcz meteorytu, czy nie? Oho, coś tam... Czemu on... Pa, leci.
Póki jest czysto, dawaj stąd.
Eee... Piotrek, nie radzę!
No to nie zdążymy chyba nawet. Grey.
Nie, musimy poczekać aż ten. To ja idę po tam... Kurwa, ale ja chcę zobaczyć to. Chcę zobaczyć apokalipsę.
Eee...
Spokojnie. Nic się nam nie wydarzy.
Przy okazji jakiś psewent tu.
Kłamałem! Okej, ostatniej chwili.
To sobie poczekamy.
E, czekaj. Witaj, Pengin. Ty! O.
To.
Od tego wszystkiego mi się zbagowały dźwięki podnoszenia przedmiotu. Nie mogę... Nie mam dźwięku podnoszenia...
Oho, ja też nie mam. Czemu ja go nie słyszałem?
Nie wiem!
Pobugowana gra.
<laughs> Za co?
Nie ma chyba co czekać nawet, nie?
Ile masz przedmiotów?
Cztery wezmę tylko aparatus chyba. Znaczy trzy, sorry.
Dobra, go! Wszystko albo nic. Ja pierdolę. Gdzie ja jestem? Nie! Nie! Nie!
Okej.
Nie! Nie! Kurwa mać, to nie! Kurwa mać!
Mam dość, nie?
<laughs> Ja proponuję przerwę.
Cztery.
Ja proponuję przerwę. Zjedz mnie! Zjedz mnie!
No patrz, tego się nie da teraz wyjść.
Zjedz je! Eat me!
Tego się da.
As you have not met the profit quota, your performance has been deemed below standard.
Trzymaj szafę!
Wuja! Wuja!
Trzymaj
Wuja,
Welcome to the
szafę!
trzymaj się rury!
disciplinary process.
Młody!
Wuja, trzymaj się rury!
Szafę!
Rury się trzymaj!
Meblą ściankę!
Rury, nie, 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 ta wujek! I tyle. Dzięki za, za streama. E, actually było zajebiście. No i tyle. Ja się, ja się zwijam. Dzięki wszystkim, co byli. Także dobra, e, dzięki wszystkim za oglądanie i na razie. Yo, do następnego.